Piotruś, a ty na pewno wiesz, co robisz?
A, a od kiedy to ja muszę wiedzieć? Zapraszam, zapraszam. Hej, to nie ty chciałeś mnie zjeść? A weź pokaż kły. No już, oko groźne. Jarr. Jasne, że to ty. Wiedziałem. Jak zdrówko, miło, że wpadłeś. O!
Witam.
A! W nogi!
No to się pojawił właściciel.
Ale jak to? I co on sobie wyobraża? To nasza ziemia.
Na podstawie niesamowitej historii.
Dzień dobry, jestem Bi.
Tomasz McGregor.
Coś sporo tu tych płotów i furtek.
Żeby mi się zwierzyna nie plątała.
Równie niesamowitej Beatrix Potter.
W Londynie szkodniki się namierza, a potem eliminuje.
A co się stanie, jak tego dotknę?
Pewnie się zaraz okaże. Nie, niech pani Mrugalska nie...
Na co się patrzą?
Już wkrótce.
Przecież to ziemia naszych przodków. Trzeba odzyskać ten ogród. Przyda się każda para łap. Pędem! Ciapcia! Kłapcia! Puchowy ogonek!
O, jak ja kocham króliczki.
O, o, a, klasa i klasyka! Po prostu łop, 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 łop.
Ostrzegam, że źle na tym wyjdziesz, króliku.
Trzeba go wziąć z zaskoczenia.
Londyn. A chcesz potrzymać? Czuję, że moi chłopcy na pewno się dogadają.
Królik.
Chłopaki?
I to właśnie różni nas od Francuzów.
Piotruś Królik. Wkrótce w kinach.
Koniec trasy.
Louis, jestem twoim wujaszkiem.
I tak w szlafroku?
Toż to kimono. No jak to mówią, nie ma jak w domu.
Monolith Films przedstawia.
Jesteś Louis, jak mniemam. Jak tam podróż?
Ta jędza to moja sąsiadka.
Całe szczęście, jak widzę, nie odziedziczyłeś po wuju tej bani w miejscu głowy.
Oż w życiu, czyżby zasuszony kościotrup przemówił? Znajdziesz tu niepojęte rzeczy.
Ekranizacja magicznej powieści.
Nie ma się co bać. Nic się tu nie pożre.
A ten stwór?
Ten już dziś jadł. Czy wiesz, kto to jest czarnoksiężnik?
Taki magik.
Raczej ktoś o znacznie większej mocy.
Znaczy, ty jesteś czarnoksiężnikiem? Proszę, naucz mnie! Proszę, proszę, proszę!
Okej, tylko bez awantur. Podsunę ci właściwe księgi. Nauczę cię zaklęć. Ale najważniejsze zależy od ciebie.
Nie chcę tego gnoma.
Ja też postoję.
Zwykły fart.
Powiedziałaś już Louisowi?
No nie o wszystkim.
W tym roku
Słyszysz, synku, tykanie? Cyk, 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 cyk.
Kiedyś mieszkał tu inny czarnoksiężnik.
Straszny człowiek. Wielce potężny.
Ukrył zegar w ścianach domu. Wiemy tylko, że czai się tu coś strasznego. Trzy uderzenia. Ostatnio były cztery. Co będzie, gdy zabije tylko raz?
Zagra melodyjkę? Nie sądzę.
Odkryjemy miejsce, w którym mieszkają czary.
Musimy go zniszczyć. O, mamusiu.
Sam nie dasz rady. Pomogę ci. Chcecie magii? No to jazda.
Zegar czarnoksiężnika.
Ktoś coś?
Ale będzie zupy.
Widzieliście?
Wkrótce w kinach.
So there I was. I woke up with a heavy case of amnesia in the middle of nowhere. The only clue to my past is Harry's name and address inside this hat. So I made my way to the apartment, and that's when I found you and your stapler gun.
Stop talking! You're a hallucination!
You're a hallucination.
So you're a talking Pikachu with no memories who's addicted to caffeine.
I can stop whenever I want. These are just choices. Another round, extra shot, black as night. Thank you, sweetie. I don't know. Maybe Harry got in too deep. Mixed up the wrong crowd, that kind of thing. Look, you can talk to humans. I can talk to Pokemon. And if you want to find your pops, we're gonna need each other.
No, I don't need a Pokemon.
What about a world-class detective? Ah, my clues!
What is all this?
Harry is still alive. Case closed, but still open until I solve it. All right, here it is. Harry faked his own death. Or somebody else faked Harry's death. Or Harry faked somebody else's death. That last one doesn't work at all.
No.
Oh! Now, obviously, I've dealt with this putz before, so I'll just do it again.
Hey, bud, what are you doing?
I can't do it when people are watching. Get me the hell out of here!
Pika, Pika!
That's a twist. That's very twisty.
Get him! He's barely moving.
Don't tell him that. Oh, he's on a bike. Quick, get in front of him.
Stop.
Oh, no. He's going down hard, Tim. Should have worn a helmet.
My name's Wade Watts. My dad picked that name because it sounded like a superhero's alter ego, like Peter Parker or Bruce Banner. But he died when I was a kid, my mom too. And I ended up here, sitting here in my tiny corner of nowhere. There's nowhere left to go. Nowhere. Except the Oasis. A whole virtual universe. People come to the Oasis for all the things they can do. But they stay because of all the things they can be.
Can you feel this?
Um, yeah. It's the only place that feels like I mean anything. The Oasis was the brainchild of James Halliday.
Hello. If you're watching this, I'm dead. I created a hidden object, an Easter egg. The first person to find the egg will inherit half a trillion dollars and total control of the Oasis itself.
Who is this Parzival, and how the hell is he winning?
Find him.
This isn't just a game. I'm talking about actual life and death stuff.
The Oasis, the world's most important economic resource. And it's nothing less than a war for control of the future.
Welcome to the rebellion, Wade.
Like many of you, I only came here to escape. But I found something much bigger than just myself. Are you willing to fight? Help us save the Oasis.
Ratunku! Niech mi ktoś pomoże!
Hej! Zostawcie go!
W tym świecie jest trudno. I robi się coraz trudniej. Ale to się niestety nie zmieni.
Halo! Jest tu kto?
Ty musisz się zmienić.
Stało się coś niesamowitego.
Patrz, co znalazłem. Na gardzie jest jakiś napis. Wrzuć do translatora.
To znaczy miecz Artura. A jeśli to miecz w kamieniu?
Aleksandrze Elliot! To ty wyciągnąłeś miecz! Temu królestwu grozi niebezpieczeństwo! Zostały cztery dni do zachodu słońca. Wtedy Morgana wejdzie do świata żywych.
I ja mam ją powstrzymać? Przecież to śmieszne. Mam dwanaście lat. Ty wyglądasz na szesnaście. Merlin powinien być stary.
Przyjąłem tę tożsamość, żeby obserwować cię incognito. Będziesz musiał zebrać drużynę rycerzy.
Rycerze Artura siadali przy okrągłym stole, żeby byli sobie równi. Patrzcie! Beders, podnosimy klapy. I jak?
O rany, ale z ciebie głupek.
To przeznaczenie. W piątkę nie będziemy mieli najmniejszych szans. Musimy zebrać armię. Kto się przyłączy?
Co za upokorzenie.
To będzie zamiast dzisiejszych lekcji.
Powstańcie, wojownicy! To najgorsze i najlepsze. Najokropniejsze i najwspanialsze, co mnie w życiu spotkało. Gdzie się nauczyłaś jeździć? Gram w Mario Kart.
Mamo, tylko się nie przestrasz, okej? Pani Jeziora, oddaj proszę Excalibur.
I honestly can't remember why we kept most of this stuff to begin with.
Don't you remember that kite? We used to love flying that with Mother and Father.
Those days are long behind me.
As I live and breathe.
I was flying a kite and I got caught on a nanny.
Mary.
Poppins, you came back.
You seem hardly to have aged at all.
Really? One never discusses a woman's age, Michael. Would have hoped I taught you better.
What brings you here after all this time?
Same thing that brought me the first time. I've come to look after the Banks children.
Us?
Oh, yes, you too.
We're about to lose our home. Everything's fallen to pieces since your mother.
I miss Mother.
Nothing's gone forever, only out of place.
It's a good thing you come along when you did, Mary Poppins.
How'd you do that?
Do what?
So you've been off filling the children's heads with stuff and nonsense.
You've forgotten what it's like to be a child.
Everything is possible.
Even the impossible. Off we go.
I see trees of green.
Film producenta Alicji w Krainie Czarów
I see them bloom for
i Czarownicy.
And you. And I think to myself.
To pan jest doktorem Dolittle?
Już niedługo.
Czeka nas podróż długa i niebezpieczna.
Pakujcie manatki w drogę!
Rozmawiasz ze zwierzętami?
Każdy czasem się boi. Cześć, Barry. Cześć, przekąsko. Najwyraźniej to przeznaczenie.
Robert Downey junior jako
Oh, what a wonderful world.
Doktor Dolittle. Wkrótce w kinach.
What if we are here for a reason? What if we are a part of something truly divine? Imagine ninety-one billion light years traveled like that.
Sweet dreams are made of this.
Your father has accomplished something extraordinary. Also dangerous. He's trapped by a darkness that's actively spreading throughout the universe. And the only one who can stop it is you. Be a warrior.
I'll try.
You're going to be tested every step of the way. Trust nothing.
Darling, time for dinner. Are you lost?
The only thing faster than light is the darkness.
Trzyma się pan całkiem nieźle jak na dżentelmena w słusznym wieku.
Dziękuję ci bardzo. A ty myślisz, że ile mam lat?
O, no, pewnie z osiemdziesiąt.
Ile?
Albo i lepiej.
Słynny niedźwiadek powraca.
Już ja cię z oka nie spuszczę!
By pokrzyżować Misterny plan złoczyńcy.
Złodziej!
Włochaty, ani kroku.
Ale złodziej wyparował.
Bo ten miś już tak ma, że nie toleruje zła.
To ruszamy na łowy.
Przepraszam. Pan Golonka? Tak. Czy moglibyśmy zamienić słówko o jedzeniu? Sosu możemy nie żałować. Ktoś wie, co spiera ketchup?
My tym misiem otwieramy oczy niedowiarkom.
Należysz do rodziny.
Dokąd to, misiu na gapę?
Paddington!
Pani Mary!
Paddington tak szybko znalazł kolegów.
Przepraszamy na momencik. Marysiu, im przecież nie wolno ufać. Proszę cię, no spójrz na nich. A temu nadętemu pawianowi pośrodku dwie szare komórki w mózgu się mijają.
Szanowny kumarze, go dalej słychać?
Paddington dwa w grudniu w kinach. Przyłącz się do zabawy.
Merry Christmas, Clara.
Godfather.
Your gift this year will be something you'll never forget. Most people don't realize there are troubled realms within our world.
And you hold the key to their secrets. Remember, Clara, nothing is as it seems.
Where am I?
You're in the Four Realms, Princess Clara.
Princess?
At your service, Your Majesty.
Maybe I have been spending too much time in the attic.
Welcome to our world. The land of snowflakes. The land of flowers. And the land of sweets. But in the fourth realm, this is where our troubles began. Mother Ginger started this war.
Don't you know it's dangerous here?
I hope you'll be the one to finish it.
It's time to save the kingdom.
It's just the laws of physics.
Do those laws always work?
As far as I know.
Ready.
Go!
She's gathering her forces.
You're the only one who can stop her.
I've been expecting you.
It's time.